To jest dziwne, to jest dziwne. Monika będzie musiała to funny moments dać, nie? Dosłownie, bo patrz. Hello, kamyczka biorę. Ja biorę kamyczka ze sobą. Mogę go obracać, nie? Tak o, po prostu. I... A, się takie rzeczy nie boję. Schizofrenia. Tu. O tej grze... Co?
Two hours later.
X D. A, bo ja na... No bo ja na tym stałem! Patrz. Ha! Jak ja jestem najlepszy w tą grę. Jak ja wszystkie bugi mogę odkryć w tej gierce. <laughs> Co? Pa to! Pa! Tak się to robi w tych, tych gierkach komputerowych. Ej, kurwa, ej, dobra, to mi się nie podobało. O. Jakie bogate to wszystko laboratorium. O ku... O! Kto to zrobił? Ja pierdolę. O, jak się kurwa zlękłem, aż gęsią skórę na dupie dostałem. Hello!
Hey, wake up.
To jest taki pojebany i mnie zaczepia w tym momencie. Zabiję. Właśnie, ej, jak zobaczę potwora, nie? To patrzcie to trzysta, patrzcie to trzysta sześćdziesiąt kurwa i z krzesła mu zapierdolę. Siema! Hello! Co to kurwa było? Jeszcze ta... Jeszcze w tym tyle kurwa ta... Ta nutka taka, nie? Takie ty, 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 ty. Kurwa, zamknijcie te mordy, kurwa, bo gram tu w Amnezja, a nie jakieś fortepiany jakieś. Przypierdolę z bani w klawisze, to wszystkie rozjebie. Hello, co tam? Mogę tu wejść? Kurwa, coś tu idzie. Hello. Dobra, jestem przygotowany na wszystko. Aaaa! Kurwa! Ja pierdolę! Ja pierdolę! Ja pierdolę! Ja pierdolę, kurwa! Wziąłem doniczkę i się rozkurwiła! Mogę sobie podyndać, kurwa? Se kurwa podyndam, rozpierdolę to! Ostrzegam, jak puszczę bąka na streamie, to się nie śmiać. Bo to ze strachu. O kurwa, co jest? Przypał! Nie zamkłem domu, kurwa.
Mama mnie zabije.
Was the broken pieces of a most peculiar relic.
Kurwa, rozpierdolę ten fortepian, kurwa. I chuj, to nieźle, to niezłe plany. No i kurwa here, here i here. Ja pierdzielę. Masakra. Kurwa, mówiłem coś chuju tępy, kurwa, rozjebać ci te klawisze? No kurwa, co tutaj gra? To było otwarte po pierwsze i tak ma zostać. O, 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 o kurwa. Zmasturbowałem ścianę i się rozjebała. <laughs> Zmasturbowałem ścianę i się rozkurwiła. Kurwa, nie wierzę w to, bo się popłaczę ze śmiechu za chwilę. O kurwa! Kurwa, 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 kurwa! Do szafy! Zatwier- otwieraj to, bo przeciąg jest! Wszystko widzę. Wszystko kurwa widzę. Mnie tu nie ma. To zapierdolił zlaczka. Który to kurwa? Który to?
It was at this moment he knew. He fucked up.
O kurwa! Dobra, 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 dobra. Co to? O! Halo! Siema! Kolejna rzecz. Dobra, i to nie było fajne. Znowu ma tą kurwa schizę. Pa to, pa. Lobaki po mnie chodzą! Dobra, bo trzeba się jakoś stąd wydostać, co nie? No chłopie, no jak nie masz krzepy, kurwa, wyciągnij tego kamlota. Jesteś kurwa dorosły, ja mam szesnaście lat i by takiego kurwa kamienia nawet zębami wyciągnął. Kurwa. No nie dam rady. O! Cicho. O! Aaaa, kurwa! Jestem najlepszy w te gierki.
The smiles, the painted gold, deceit so natural. But a wolf in sheep's clothing is more than a warning. Bye bye, black sheep, have you any soul? No, sir, by the way, what the hell are morals? Jack be nimble, Jack be quick. Jill's a little whore and her alibis are turning tricks. So could you.